Hejka widzowie, witam was w dzisiejszym, ale jestem blada, filmie na kanale, ja jestem Ola. I dzisiaj mamy vlogmasek zero, ponieważ mamy trzydziestego listopada. Czekajcie, próbuję was jakoś lepiej ułożyć, bo nie wiem, jak wy mnie widzicie. O, dla mnie jest tak lepiej. Yy, no i tak, i mamy trzydziestego listopada, także jest vlogmas zero. Ym, jestem w trakcie montowania filmu dla was, który trwa dwadzieścia sześć minut i po prostu przepraszam was bardzo za to, że no nie będzie w połowie napisów, ale się trochę śpieszę z montażem go, żeby się wyrobić przed vlogmasami. To jest listopad, prawda? Tak jest, ale to szybko zleciało. I jako vlogmas drugi lub trzeci chciałabym wam zrobić podsumowanie roku, także przygotujcie się. Yy, a dzisiaj w sumie będzie taki vlogmas bardziej informacyjny i tak dalej. I vlogmasów nie będę raczej robić codziennie. A jeżeli będę robić, to będą one z opóźnieniem. Ym, aczkolwiek postaram się robić jak najczęściej. <coughs> Dalej jestem chora, tak? I... I no cóż, i nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Yy, zapraszam Was do oglądania i do zasubskrybowania kanału. Dobra, więc mogę Wam powiedzieć spoiler trochę o wczorajszym filmie, ale wcześniej będzie reklama. To jest moja reklama, musicie sobie to sami przeczytać, albo ja wam przeczytam. Yy, odwiedź social media. Instagram macie kokardki, pampery, a Facebooka macie koni kartki, pampery. Także tak, polecam wam kokardki i konikartki i pampery. Yy, koniec reklamy. Dziękuję bardzo. Yy, no cóż, nie wiem, co mam teraz powiedzieć. Chciałam was w sumie zaprosić na moje Vinted po raz drugi. Ym, bo wystawiam tam no fajne jeździeckie rzeczy. Znaczy no fajne jak fajne, może komuś się podobają. Ym, niektóre są dla mnie fajne, niektóre są dla mnie niefajne. <clears throat> Ale y, w opisie filmu wam wkleję linka. Także będziecie sobie mogli tam wejść. Ym, w bio kanału też prawdopodobnie będziecie mieli linka i w sumie teraz to nawet mogę zrobić. Czekajcie.
I już wam zaraz przedstawię, co tam. Przekaż swój link. Dobrze. Cieszy mnie ten fakt niezmiernie. Dobra, to chyba nic nie wklikam. O. Przekaż link z zaproszeniem. Nie, dobra, czekajcie, bo ja się chyba do tego nie nadaję. Moje zamówienia, personalizacja, ustawienia, nasza platforma, pewne informacje. Ustawienia? Ustawienie konta nie. Yy, czekajcie, ja wam zaraz ogarnę. Zaproś na Czekaj, misiu, nie krzycz. O, dobra. Zrobiłam. Teraz wam to wklejam w film, znaczy w bio. Opis. P L, pokażę emoji. Dobra. Więc wkleiłam wam link i już wam teraz wszystko pokazuję, co wystawiłam na Vinted. Dzisiaj będzie to, czekajcie, w trochę innej formie niż wczoraj, bo dzisiaj wam to będę pokazywać na iPadzie. Więc to nazywa się Ola dziewięćset K H T Taga. Ym, sprzeda- znaczy wystawiłam osiem przedmiotów. Tak? pięć, sześć, siedem, osiem, sześć, siedem. Więc wystawiłam koszulkę. Taką zwykłą. Nie wiem, ja ją zawsze używam do jazdy na koniach, aczkolwiek założyłam ją może dwa, trzy razy do stajni. No tak, to to ją zakładałam do szkoły. Jest ona na rozmiar sto pięćdziesiąt dwa i piętnaście złotych kosztuje. Następnie bryczesy za sto dziesięć złotych, użyte również z trzy cztery razy. Są to zwykłe różowe bryczesy bez leju. Aczkolwiek dla mnie są już po prostu za małe. Są one w rozmiarze sto czterdzieści sześć centymetrów. Koszulka też do jazdy konnej Fouganza. Um, nie wiem.
piętnaście złotych na rozmiar sto pięćdziesiąt dwa również. Yy, I kolejna koszulka Fougas do jazdy konnej pięćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt dwa też. No. Ja Was zapraszam, widzowie, do zakupów bardzo serdecznie. Ta koszulka, tutaj macie jej opis, bo nie wiem, czy to nawet napisałam. Znaczy wiem, ale nie pamiętam. dziewięćdziesiąt złotych, kupiłam ją za sto dwadzieścia. No tam sto siedemnaście, zwał jak zwał. Ym, I tak właśnie wygląda. Z nią nic nie jest nie tak. Sprzedałem tylko dlatego, że po prostu w niej nie jeżdżę już. Ponieważ jest za długa i mnie to strasznie w niej denerwuje. Jest cienka i przewiewna. Czaprak zielony, ujeżdżeniowy full. Jest to, ja go oczywiście wypiorę przed tym, przed wysłaniem. Ym, on jest czaprakiem nowej generacji, jak ja to mówię, czyli zamiast szlówek się przekłada tutaj przez to paski, y, przystuły. I jeszcze ostatnia rzecz, czyli czaprak fioletowy Horze. Tak wygląda na konikach, na tadze, na pralince i na kolci. Yy, tak, macie. Sprzedaję go za stówkę, także ja polecam. Kupiłam go, nie pamiętam chyba go za ile. Czekajcie. A ja autentycznie nie wiem. Chyba za sto dwadzieścia, coś takiego. Ten już jest yy, sprzedany, aczkolwiek jego też wystawiałam. Yy, ten bordowy, legendarny bordowy czaprak, widzowie. Yy, no w sumie jego wam nawet nie muszę pokazywać. Także ja Was chciałam bardzo serdecznie zaprosić do zasubskrybowania kanału, wpadania na moje Vinted, link macie w opisie filmu i w bio kanału i zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapeczki w górę i papatki i oglądania vlogmasów. Pamiętajcie o tym koniecznie.